Często rozważamy te sceny momentu zwiastowania i też tego, co się wydarzyło w sercu świętego Józefa, moment też narodzenia Pana Jezusa, bo wiemy, że jest to taki przełomowy moment w historii narodu wybranego, ale też potem w historii wszystkich ludzi, całego świata. Dokonuje się wcielenie. Bóg przychodzi na świat. Nieraz może trochę się przyzwyczailiśmy do tego, ale kiedy kontemplujemy prawdę o tym, kim jest Bóg, jak wielki jest Bóg, właściwie nie jesteśmy w stanie pojąć tajemnicy Boga. Żaden anioł ani człowiek nie jest w stanie zrozumieć, kim jest Bóg w swojej istocie. To dopiero z perspektywy tej kontemplacji, tych rozważań bóstwa możemy zrozumieć, co się dokonało, że przychodzi ten właśnie Bóg na ziemię i rodzi się jako człowiek, malutkie dziecko, oddaje się w opiekę zwykłych ludzi, Maryi, Józefa i potem w taki sposób Bóg postanawia, żeby być z nami, bo to proroctwo, które dzisiaj jest powtórzone przez świętego Mateusza, jest właśnie takim proroctwem. Oto dziewica pocznie, porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Bóg, chociaż jest radykalnie inny od człowieka, bo Bóg jest Bogiem, człowiek jest człowiekiem, to jednak Pan Bóg znalazł taki sposób specyficzny, żeby zbliżyć się do nas, być z nami. Czy w takim razie możemy jako ludzie przeżywać dystans między nami a Bogiem? Okazuje się, że Bóg by tego nie chciał. Jak możemy w takim razie do Boga się zbliżać, by ten dystans skracać, by Bóg był dla nas kimś dostępnym, kimś bliskim? Na pewno potrzebujemy łaski Ducha Świętego, potrzebujemy sakramentów, spowiedzi świętej, potrzebujemy Eucharystii, potrzebujemy naszej modlitwy indywidualnej. I w taki sposób mamy pewność i przekonanie, że Bóg nie będzie dla nas Bogiem odległym.
Czasami na własne życzenie tak to sprawiamy, że Bóg jest Bogiem dalekim. Dzielą nieraz nas grzechy. Czasami człowiek nie podejmuje tego wysiłku, żeby wejść w relację z Bogiem poprzez brak modlitwy, sakramentów, szczególnie spowiedzi świętej Eucharystii. I ten dystans się może cały czas utrzymywać. Ale dzisiaj Ewangelia nam mówi o tym, że Bóg tak nie chce. Bóg pragnie, żebyśmy byli bliżej Niego. On chce nas przyjąć. I uczymy się od Maryi i od świętego Józefa, by tego się nie bać. Zobaczmy, że przy zwiastowaniu Maryja też drży, kiedy anioł jej zwiastuje tą tajemnicę, co się ma dokonać. Trochę się boi i pyta, jak to się stanie. I święty Józef też się dzisiaj boi. Ale ostatecznie widzimy, że ten strach, który się w nich pojawił, pokonują i umieją przyjąć do siebie Boga. To jest wezwanie dla nas i dzisiaj może do tego Was zapraszam, by się nie bać, by podejmować ten wysiłek, by uwierzyć w to, bo czasami brakuje wiary i nawet nadziei, czy jest to możliwe, ale Kościół nas ciągle wzywa i zaprasza do nadziei, byśmy byli przekonani o tym, że jest to możliwe, by Bóg był bliski mojemu osobistemu sercu, Twojemu sercu i z tej bliskości pojawia się dopiero radość i szczęście chrześcijanina. Na dzisiejszej Eucharystii Jezus też przychodzi do nas. Zobaczmy, że kiedy ludzie rozwijają się w tej duchowej atmosferze, kiedy ten dystans się skraca między człowiekiem a Bogiem, to często ludzie mówią o tym, że szczególnie na Eucharystii czują tą bliskość Jezusa, bo tak naprawdę jest, bo przecież Jezus, w to wierzymy, przychodzi do nas na ołtarzu. Kościół wierzy w to, że pod osłoną chleba to jest Jezus, Bóg i człowiek. I to jest chyba taka najszybsza droga do tego, żeby ten dystans był mniejszy, by tą bliskość poczuć. I dlatego pewnie Bóg postanowił, że przez Eucharystię będzie do nas przychodził. Jest wiele różnych sakramentów, to prawda, jest ich 7, ale Kościół jakoś szczególnie kładzie akcent na Eucharystię, bo tutaj jest ta wyjątkowa obecność.
Zachęcam Was, siebie, byśmy byli na Eucharystię wrażliwi. Wrażliwi na Jezusa i chcieli tą bliskość dotykać, tak jak Maryja i święty Józef, którzy nas tego uczą. Niech z tej bliskości płynie w naszym życiu radość, którą przynosi Jezus. Niech pojawia się pokój, którego tak pragniemy, który przynosi Jezus, Emanuel, Bóg z nami. Amen.